Witam Państwa w środę, 14 stycznia. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach pakiet onkologiczny w Żarach. Co z przystankami na Ułańskiej? Radni spotkali się z prezesami miejskich spółek. Komisja o kopalni węgla i nowych wozach dla policji. Wolontariusze z Meksyku i Indii w gimnazjum nr 3. Dzień osób nieśmiałych i koncert nauczycieli w szkole muzycznej. Szybka diagnoza dla chorych na raka. Czy pakiet onkologiczny sprawdzi się w Żarach? Zapraszam na materiał.
Żarscy lekarze rodzinni ruszyli z pakietem onkologicznym. Nowy system weryfikacji chorych pozwoli szybciej zdiagnozować pacjentów z podejrzeniem nowotworu złośliwego. Według założeń teraz w ciągu 9 tygodni od momentu zgłoszenia się do specjalisty pacjent będzie miał wykonane wszystkie niezbędne do diagnozy nowotworowej badania.
Możemy powiedzieć tylko, że zmieniła się formuła wystawienia skierowania, to znaczy zmienił się druk. Na tyle w tej chwili możemy ocenić zmianę. Natomiast co dla pacjenta się zmieni i co się zmieni w prowadzeniu tego pacjenta, w prowadzeniu diagnostyki i terapii, dopiero będziemy mogli powiedzieć za kilka miesięcy, podejrzewam.
A jak pan myśli, jak pan intuicyjnie czuje?
Intuicyjnie czuję, że się niewiele zmieni, dlatego że nie rozmnoży się ilość lekarzy, którzy wykonują poszczególne badania. I wiadomo, że w diagnostyce chorób nowotworowych kluczowym badaniem jest badanie histopatologiczne, czyli badanie preparatu, który jest uzyskiwany podczas zabiegu pobrania próbki. I to jest kluczowe badanie w rozpoznaniu chorób nowotworowych i tu jest, wydaje się, że problem, dlatego że ilość personelu, który wykonuje te badania, jest ograniczona, a czas oczekiwania jest wielotygodniowy. 3-4 tygodnie często oczekuje się na badanie histopatologiczne.
Czy nowe rozwiązanie organizacyjne pozwoli sprawnie i szybko poprowadzić pacjenta przez kolejne etapy diagnozy i leczenia? Czy sprawdzi się wprowadzenie koordynatora, czyli opiekuna pacjenta, kogoś w rodzaju przewodnika po kolejnych etapach leczenia? O tym przekonamy się za 2, może 3 miesiące.
Burmistrz Danuta Madej o przedwyborczych obietnicach nie zapomniała. Trwają prace nad dokumentacją, która pozwoli przywrócić przystanki na ulicę Ułańską. Temat przystanków na Ułańskiej w Żarach to jeden z tych gorących, do których warto wracać. Pani burmistrz zapewnia, że wciąż trwają prace związane z powrotem przystanków autobusowych w tym miejscu.
Moje zobowiązanie zrealizuję.
Sprawy są obecnie prowadzone przez jednego z pracowników, ponieważ dokumentacja musi być przygotowana. Mam taką nadzieję, że do sesji ta dokumentacja już zostanie złożona w Starostwie Powiatowym w Żarach.
Najbliższa sesja Rady Miasta odbędzie się 23 stycznia. Kolejny krok w sprawie powrotu przystanków na Ułańską należeć będzie już do starostwa.
I tam decyzja już należy do odpowiedniego wydziału. Jeżeli decyzje będą pozytywne, będziemy przenosić przystanki na ulicę Ułańską. Będziemy starali się przywrócić to, co było na tej Ułańskiej przed 2012 rokiem.
Przypomnijmy, decyzja o likwidacji przystanków zapadła 3 lata temu. Ówczesny burmistrz Żar Wacław Maciuszonek likwidację tłumaczył planami budowy nowego parkingu przy nowej galerii handlowej. I tak też się stało. Dziś w ratuszu spotkali się radni z Komisji Mienia Komunalnego i Budżetu. Zapoznali się ze strukturą organizacyjną miejskich spółek i ich zadaniami. Na spotkaniu obecny był m.in. prezes PKOM-u Stanisław Kęska. PKOM zatrudnia obecnie 80 pracowników.
Radni chcieli się zapoznać ze swoimi spółkami, z zakresem działania i po wyjaśnieniu o struktury organizacyjnej spółki, po zadaniu krótkich, prostych pytań związanych z funkcjonowaniem spółki, zakończyło się spotkanie.
Na spotkaniu komisji obecny był również Zdzisław Czekalski, prezes Zakładu Wodociągów i Kanalizacji w Żarach. Skupił się na największej inwestycji, czyli budowie kanalizacji. Zadanie to wykonane jest już w 80%. W Grabiku prace nad budową sieci zakończone. W Kunicach potrwają do końca czerwca. Największe utrudnienia kierowcy napotkają teraz na ulicy Szklarskiej. Lelewela została zamknięta dla ruchu. Ekipa firmy Gazopol, która kopie pod rury w Kunicach, po zakończeniu pracy na Lelewela wejdzie w ulicę Grunwaldzką. W Mirostowicach Dolnych budowa kanalizacji ma potrwać do końca lipca. Radni dopytywali również o to, czy po zakończeniu budowy sieci wzrosną ceny za ścieki i wodę. Prezes Czekalski poinformował, że z pewnością wzrośnie cena za ścieki, za wodę wcale lub minimalnie. O ile jeszcze nie wiadomo. Obecne stawki obowiązują bowiem do maja.
Dziś w starostwie odbyło się posiedzenie Komisji Ochrony Środowiska i Infrastruktury Drogowej. Radni zaopiniowali zmiany w projekcie budżetu na rok 2015. Uwzględniono w nim dofinansowanie dla policji w powiecie żarskim na zakup 6 aut terenowych.
Pan komendant uzyskał poparcie ze strony Komendanta wojewódzkiego, a także źródła dofinansowania ze strony gmin, bodajże 6 gmin. I w ramach projektu pozyskania pieniędzy z grupy rybackiej dostanie 6 samochodów terenowych, które ułatwią pracę policjantom w terenie przede wszystkim, bo nie chodzi o miasto Żary, tylko chodzi o te przyległe gminy. Tych zadania, jak w komisji mamy też jednego emerytowanego policjanta, jednego policjanta obecnie pracującego. Bardzo się ucieszyli z tego, że będą mieli do dyspozycji takie pojazdy, które ułatwią im pracę w terenie.
Komisja ustaliła również tematy, którymi będzie się zajmować w tym roku. Dyskusję wywołał pomysł budowy elektrowni i kopalni węgla brunatnego na terenie gminy Brody, na którą to wciąż nie zgadzają się mieszkańcy gminy. Członkowie komisji zgodnie uznali, że taki stan rzeczy wynika z nieuświadomienia ludzi, co tracą, nie zgadzając się na tę inwestycję. Dla gminy byłaby to szansa na ożywienie gospodarcze.
To przedsięwzięcie ma jedyny sens wtedy, jeżeli to będzie połączone wraz z elektrownią, bo przede wszystkim to generuje miejsca pracy, to generuje podatki dla gminy, dla powiatu, dla województwa. To jest jakby źródłem też znacznej większości przychodów i zabezpieczenia gospodarki energetycznej w kraju, bo powstanie samej kopalni powoduje też przychody, też zyski, ale też duże koszty po stronie środowiska i po stronie ludzi. A powstanie elektrowni powoduje, że to całe przedsięwzięcie łącznie razem ma znacznie więcej plusów.
Ludzie ci, którzy są za kopalnią, za mało aktywnie w tym kierunku działają. Łęknica akurat była terenem kopalnianym, kopalnia odkrywkowa istniała. Były to inne czasy oczywiście, jak są w tej chwili, inna technologia w ogóle, ale ja bym zapraszał tych ludzi, którzy nie widzieli tych terenów, jak one dzisiaj wyglądają po rekultywacji i są to tereny naprawdę na skalę światową.
Szczegółowo tematem kopalni komisja zajmie się w trzecim kwartale bieżącego roku. Dziś w gimnazjum nr 2 zorganizowano Dzień Otwartych Drzwi dla uczniów szkół podstawowych. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że zajęcia prowadzili dziś wolontariusze z Indii i z Meksyku. Przyjechali do Żar dzięki współpracy, jaką szkoła nawiązała z organizacją AIESEC. Ayushi ma 21 lat, studiuje architekturę, w Żarach jest po raz pierwszy.
Żary is a very beautiful city.
Żary to bardzo ładne miasto. Podobają mi się ludzie, którzy tu mieszkają. Są bardzo serdeczni i gościnni. Myślę, że to jedno z najlepszych spośród małych miast w Polsce.
I'm here to speak about my culture.
Jestem tu po to, by opowiedzieć o kulturze mojego kraju, zarówno uczniom szkół podstawowych, jak i gimnazjalnych, tych, których tutaj widzicie.
Opowiem o kulturze Indii, podróżach, nauce, nowych rzeczach, które poznałam w Polsce, na przykład o polskim jedzeniu.
Dzisiejsze spotkanie to spotkanie warsztatowe, przede wszystkim dla uczniów szkół podstawowych. Nasi wolontariusze mają przygotowane różnorodne metody pracy z uczniami. Będą to krótkie filmy, będzie to sposób interakcji, mówienia, zadawania pytań, myślę w takim prostym dosyć języku angielskim, żeby uczniów zmusić również do mówienia, do interesowania się zagadnieniem, do promowania kultury innych krajów.
Szkoła promuje nowatorskie, niekonwencjonalne metody nauczania. Dla uczniów szkoły zajęcia z wolontariuszami to okazja do poznania żywego języka.
Dziś swoje święto obchodzą osoby nieśmiałe. Nieśmiałość ma swoje dobre i złe strony. Brak pewności siebie może bardzo przeszkadzać w codziennym życiu, ale wbrew pozorom osoby takie wzbudzają sporą sympatię. Porad dla nieśmiałych nie przygotowaliśmy, ale świetnie, że takie osoby są wśród nas. Serdecznie pozdrawiamy tych mniej odważnych. Dziś dzień tych, którzy cierpią na deficyt pewności siebie. 14 stycznia obchodzimy bowiem Dzień Osób Nieśmiałych. Czy mieszkańcy Żar są nieśmiali? Sprawdziliśmy to wśród przechodniów na deptaku. Czy jest pani nieśmiała?
Oj, ja to jestem aż za dużo śmiała. Co mam myśleć, powiedzieć to od razu tak. Nie ma żartów ze mną.
Nie ma niczego, co panią onieśmiela?
Nie, nie ma.
Chodzę nieśmiało. Dzisiaj Dzień Osób Nieśmiałych. Czy jest pan nieśmiały?
Ja? No nie wiem. Się okaże.
Ma pan problemy z nawiązywaniem nowych znajomości?
Nie, nie mam. Z tym problemu żadnych nie mam.
Czyli śmiało do innych ludzi pan podchodzi.
Tak, bo ja, wie pani, pracuję w delegacji, także jeżdżę po całej Polsce, także muszę być śmiały, bo inaczej to bym zginął.
No musi być pan śmiały. Niektórzy tylko kokietują, że są nieśmiali i nieźle im to wychodzi. Czy jest pan nieśmiały?
Tak.
Naprawdę?
Tak.
A w jakich sytuacjach najbardziej czuje się pan onieśmielony?
Jak kamera jest przede mną.
No to nie widać, dobry debiut.
Dziękuję.
Nie, no nie jestem śmiały. Nie.
Ale są jakieś sytuacje, w których chociaż troszeczkę czujesz się onieśmielony?
No, delikatnie tak, no.
A jakie to są sytuacje?
No różne, no, jak mogę opisywać? Nie bardzo, nie? Tak mnie zaskoczyliście, nie przychodzi mi nic do głowy, nie?
Czy jest pan nieśmiały?
A ja wiem. Tak, <laughs> trochę tak.
A w jakich sytuacjach najbardziej czuje się pan onieśmielony?
Ja wiem. No nie wiem w jakich.
Kamera pana nie onieśmiela.
<laughs> Nie.
Jutro, 15 stycznia w czwartek o godzinie 17 w Żarskiej Szkole Muzycznej odbędzie się koncert noworoczny.
Tym razem na scenie wystąpią solo i w zespołach nauczyciele Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Żarach. W programie usłyszymy muzykę lekką i przyjemną, głównie swingową, filmową i rozrywkową, m.in. Summertime i Lady Be Good George'a Gershwina, Yesterday Beatlesów, Walce wiedeńskie, Moon River, Hello Dolly, muzykę z filmu Zapach kobiety, Obój Gabriela z filmu Misja i Wonderful World Louisa Armstronga. Wstęp na koncert jest bezpłatny.
Rewelacyjnie spisali się lekkoatleci żarskiego Agrosu podczas międzynarodowego mityngu halowego, jaki został rozegrany w Cottbus.
Paweł Kondycki, który w biegu na 60 metrów przez płotki nie dość, że ustanowił swój rekord życiowy, to również ustanowił rekord meetingu w czasie 8:22. Jest to bardzo dobry wynik, teraz bodajże w Polsce jest to drugi wynik na listach krajowych. Również w skoku wzwyż Paweł zaprezentował się bardzo dobrze. Skoczył 197, no niedużo brakowało i granica 2 metrów by została pokonana, ale jeszcze nie tym razem. Także no, są to nowe rekordy klubu, no i fajnie wróżą, bo Paweł przygotowuje się do startu w halowych mistrzostwach Polski tutaj w Toruniu i w Spale, także zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. Jeżeli chodzi o pozostałych zawodników, to też fajnie zaprezentował się Jakub Gaładziej, który też wrócił teraz z obozu kadry narodowej. Pobiegł 6,99 na 60 metrów, jest to też jego rekord życiowy. No, zobaczymy, jak to dalej się będzie rozwijać. Tutaj również rekord klubu pobiła Karolina Rajko. W biegu na 60 metrów uzyskała 8,06 sekundy. Była druga na 200 metrów w czasie 26,70. No fajnie. Pozostałe medale, jakie zdobyliśmy, bo w sumie Agros zdobył 10 medali, zdobyło dwóch juniorów młodszych. Tutaj fajnie wypadł Mateusz Nocek w biegu na 60 metrów przez płoty, uzyskał 8,86 sekundy. I Oliwia Szymańska tutaj była tuż za podium, co prawda, ale z bardzo dobrym wynikiem 9,60. Jeszcze muszę wspomnieć, że wśród juniorów młodszych drugie miejsce w skoku wzwyż zajął Michał Reszel, 165 cm.
W zawodach wystartowało ponad pół tysiąca zawodników z 15 polskich i 18 niemieckich klubów.
Ogrzewa nas słońce, ale również wieje zdradliwy zimny wiatr, który sprzyja przeziębieniom. Pozostańcie Państwo przed telewizorami, a ja przedstawię szczegółową prognozę na nadchodzący czwartek. Prognozę pogody przygotowuje dla telewizji regionalnej Krajowy Instytut Meteorologii.
Częściej pokazuje się słońce, ale ono przeplatać się będzie z opadami deszczu ze śniegiem, które umiarkowanie przejdą w czwartek przez Żary, Gubin i Szprotawę. Wiatr wiejący z południa zmniejszy prędkość do 20 km na godzinę, a i częstotliwość porywów osiągających 67 km na godzinę będzie występowała rzadziej. To pocieszające przede wszystkim dla pieszych, którzy walczyli z silnymi podmuchami. Co do temperatury, dzisiaj słupki rtęci zatrzymały się na 9 stopniach, a jutro będzie trochę mniej, bo jak Państwo widzą, 5 stopni w Gubinie, Żarach i Szprotawie. Za to nad ranem mogą pokazać się lekkie przymrozki do minus 1 stopnia. Ciśnienie bez zmian wyniesie 1018 hektopaskali. Nic jak na razie nie zapowiada nadejścia zimy. Jak na 15 stycznia to będzie bardzo ciepło, więc pogoda nie przeszkodzi nam odwiedzić czwartkowych solenizantów Pawła, Izydora i Makarego. Telewizja Regionalna życzy wszystkiego najlepszego. Dziękuję za uwagę. Izabela Zwierz, żegnam się z Państwem. Do widzenia.
W wiadomościach to wszystko. Teraz zapraszam Państwa na program Poznaj swoje miasto. Dziś Rafał Szymczak opowie o tajnikach kunickiego górnictwa. Następnie mój pupil, w którym Krzysztof Moszczyński, lekarz weterynarii, poradzi, jak zadbać zimą o zwierzęta. To wszystko. Zapraszam do odwiedzania naszej strony internetowej telewizjażary.pl oraz fanpage'a. Dziękuję, życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.